Siemaneczko widzowie, z tej strony LeNeK. Ogólnie w dzisiejszym odcineczku tak stwierdziłem, że sobie trochę porelacjonuję z życia. Ostatnio widzowie znalazłem na strychu GoPro stare. Znaczy, czy takie stare, raczej nie wiem, podejrzewam, że jest w miarę dobre, ponieważ no widzowie no naprawdę w dobrej jakości nagrywa, więc chyba to coś dobrego znalazłem. Ale oczywiście w dzisiejszym odcineczku y, trochę, troszeczkę sobie porelacjonuję z mojego gospodarstwa. Yy, ogólnie jesteśmy teraz u sąsiada. Widzowie, kupiłem sobie karnistry, yy, diesla, widzowie, bo no będzie się, będzie się pewnie przydawało na ten, yy, na ten widzowie miesiąc. Podejrzewam, że trochę będę musiał dokupić, ponieważ widzowie teraz yy, jeszcze mi zostało do orania tam jedno pole, może tam pół hektara mi zostało do, orania, do orki i widzowie będzie trzeba yy, i widzowie jeszcze yy, z, wszystko przekultywatorować, przebronować i co najważniejsze wszystko obsiać widzowie o y, tym, nie owsem, tylko pszenicą. Y, więc widzowie, w dzisiejszym odcineczku właśnie pojechałem sobie do sąsiada odkupić y, parę karnistrów. No i co widzę, wsiadamy do naszego wozu y, i widzowie jedziemy do domu, nie? Ogólnie widzowie czeka na nas trzydziestka i w dzisiejszym odcineczku raczej wjedziemy w pole z pługiem, więc yy, żeby tak trochę dodać smaczku, to myślę, że myślę, że widzowie jeszcze tak tylko sobie nagrałem, jak poja- pojechałem po te karnistry, nie? Czyli sąsiad. Właśnie tego sąsiada kupiłem. Dobra. No tu zaraz będzie nasza chata. Tu trzeba powoli iść, bo czasami tu się policja lubi czaić. To teren zabudowany, to zaraz będą srali portki, że tak powiem. Dobra. Tutaj już zjeżdżamy. No i tu właśnie stoi nasza, znaczy no moja, moja jeszcze, jeszcze moja widzowie. Jeszcze nic nie sprzedałem. Tu stoi widzowie moja trzydziestka. Tu karnistry z tyłu są. Nie wiem, nie widać ich za bardzo. Dobra, my tu sobie wjedziemy do garażu, bo raczej nie będziemy go z miejsca ruszać przez dłuższy czas. Dobra, proszę bardzo. No to ogólnie trochę karnistrów już mam. Jeszcze sobie widzowie olej kupiłem, bo trzeba było wymienić i stwierdziłem, że sobie całą beczkę kupię. Albo w sumie może jeszcze trochę wjadę, żeby trzydziestką tu później. A w sumie trzydziestką mogę gdzie indziej wjechać, nie muszę tutaj stać przecież. Dobra, otwieramy widzowie tutaj bagażnik.
Okej. Po jednym sobie tu weźmiemy. Sobie tu ładnie powkładamy. No ogólnie, że co, w dzisiejszym odcinku może was troszeczkę poprowadzam po tej gospodarce. Pokażę wam, co gdzie na swoim miejscu tu stoi. Yy, tylko tu szybko to poukładam. Ogólnie no co, no gospodarstwo mam małe. Tak tylko w sumie na YouTubie tak nagrywałem tylko z większych, ale to w farmingu, bo w sumie no ogólnie tam u mnie się za dużo nie dzieje. Coś tam tylko... No zazwyczaj jeden tydzień mi w miesiącu zajmują te prace polowe i potem wyrąbane mam tak naprawdę, to potem, to wiecie, to już potem praktycznie roboty na gospodarce nie ma, to nie ma czym się praktycznie martwić w ogóle, nie? Ym, to nie wiem, może z trzy hektary mam skromne takie. Ogólnie mam w planach wziąć dotację tam w przyszłości na jakimś, yy, nie wiem, może jakiś film będę, może jakąś serię z tego nagram, zobaczymy. Ogólnie chcecie z tego serię, to widzowie, nie wiem, nie wiem, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy chcecie z tego serię. Dobra, my tu na razie zostawimy, yy, widzowie, naszą terenówkę i pokażę wam, widzowie, sobie nasze gospodarstwo na sam początek, więc co, tutaj jesteśmy w takiej wsi, no ogólnie nazwy nie będę mówił, bo zaraz będziecie, widzowie, mi tu przyjeżdżać na święta. Lepiej na razie, <laughs> lepiej, widzowie, żebyście do mnie nie przyjeżdżali na te święta wielkanocne, bo to co do niektórych, niektórzy chcą przyjechać, ale do mnie proszę tu nie przyjeżdżać. Yy, ogólnie co, mamy tutaj domek tu z tyłu. Yy, tu z tyłu widzę plac zabaw dla dzieci. Yy, tutaj ogólnie mamy, widzowie, gospodarstwo. Tutaj proszę bardzo, taka pierwsza wiatka mała. No ogólnie to była wiata taka jedyna na gospodarstwie, zanim w sumie tutaj yy, coś tam dobudowałem. Trochę zadałem za to, widzę, wiatę, bo mam teraz w planach gospodarstwo bardziej rozbudować, bo ogólnie działka kiedyś była gdzieś do, gdzieś dotąd. I właśnie to, ten płot to był kawałek ogrodzenia, widzowie, z tej mojej starej działki. Potem tutaj wyburzyłem ten płot i teraz będę musiał do, doogradzać trochę tutaj dookoła jeszcze. A tu ogólnie była już inna działka. A to, widzowie, to w ogóle było z innego gospodarstwa wzięte, tylko to sobie dobudowałem, nie? A to w ogóle było, widzowie, z innego gospodarstwa i gościu tam wylikwidował gospodarstwo, nie? Więc ogólnie tak to na razie wygląda. Tutaj proszę bardzo mamy w tej pierwszej takiej wiacie, no co, oświetlenie niedawno zrobiłem. Tutaj, widzowie, mamy Unię, yy, to Gruziądz jest dwa i pół metra. Tutaj proszę bardzo mamy jeszcze Unię Solgera. Yy, taki najnowszy nabytek raczej mój, bo będę właśnie ogródek robił, a wiem, że takie grebo, takie glebogryzarki są no bardzo, i to bardzo, bardzo dobre, widzowie. Bardzo ładną powierzchnię, jest równiutko jak na stole. Po, po właśnie, widzowie, yy, po widzowie użyciu właśnie tej glebogryzarki na jakimś ogródku. Ogólnie jestem ciekawy efektów, co by było, jakbym na pole wjechał właśnie taką glebogryzarką. Ogólnie wiem, że wtedy trzydziestka na obrotach ładnie potrafi chodzić, ale spróbujemy jedno pole zrobić tą glebogryzarką, zobaczymy, jak to pójdzie, yy, bo to ładną powierzchnię bardzo robi i pewnie potem będzie i dobrze się siało, więc sprawdzimy yy, to zamiast bron na jednym polu. Zobaczymy, jakie to efekty ze sobą przyniesie, nie? Dlatego właśnie trochę tych karnistrów tam na, na, na pokupywałem. Yy, dobra, i co? To byłoby na tyle, jeśli chodzi o tą wiatę. Tutaj proszę bardzo mamy też taki, yy, jak to powiedzieć, taki no małą wiatę, która była też na tym gospodarstwie jakiś czas temu. Yy, tak samo jak ta sobie tutaj stała. Yy, z tyłu był jakiś, jakiś gruz, a ja sobie do ty-, wyburzyłem tu ścianę i sobie z tyłu, widzowie, wybudowałem jakiś tam garaż, nie? Ogólnie garaż jest przy-, przystosowany na większe gospodarstwo, yy, ale ogólnie na razie mi tą maszynę ładnie pomie-, po-, pomieści i na przyszłość nie będę musiał się martwić o, o gospodarstwo, nie? W sensie o wielkość. Yy, no co, tutaj widzowie, proszę bardzo, już jest normalne podłoże, a nie jak tam widzowie, że tam błoto, błoto jest. Tutaj widzowie mamy pierwszą przyczepkę z, z Lizarda. No ogólnie co, to jest taka przyczepa do, no do samochodu. W sensie no taka samochodowa przyczepka mała. Ogólnie no co, no co nią wożę? No takie typowe itemy, yy, narzędzia, różne tego typu rzeczy, nawozy, yy, co będzie z takiego małego, co tam wejdzie, to, to tam będzie, nie? To proszę bardzo, tutaj mamy widzowie jeszcze, yy, nazwy nie pamiętam, wiem, że w spadku dostałem po dziadku gospodarkę, to tam jakieś tam maszyny też przyszły w tym spadku, to właśnie jedna z nich była, yy, to opryskiwacz, ogólnie opryskiwacz w miarę mały, ale no na moje trzy hektary tam starcza. Tu proszę bardzo, ogólnie ten opryskiwacz y, wyremontowany niedawno, ramę pomalowałem y, i widzowie ogólnie cały baniak musiałem dokupić, y, bo widzowie, no rama ogólnie była ładna, była żółta rama i to na czerwono pomalowałem, mi się bardziej podobał czerwony, tak do koloru trzydziestki, że pasowało, a widzowie cały baniak musiałem kupić nowy, bo tamten popękał. Co tutaj mamy widzowie w takich dość niestandardowych kolorach, widzowie D czterdzieści siedem. Ogólnie nie wiem w sumie komu odbiło malując to, ponieważ no jest y, pomalowany na, na, na kolor flagi Ukrainy, a oczywiście wiemy, że to jest polska przyczepa, ale widzowie tak już po prostu to jest i ogólnie taka przyczepa sobie już tu stoi. Była to w sumie odkąd pamiętam, że tu była, odkąd dziadkowie zacząłem pomagać na gospodarce i tak już widzowie została ta przyczepa ogólnie, no co, szczelna bardzo jest, no i nie strasznie tej przyczepie. Może jakieś nastawki porobimy tej przyczepy, ponieważ Ym, no przydałaby się jakaś nastawka, może jakbym więcej pola pokupywał, to żeby tak odwozów nie robić cały czas, nie? Bo teraz tro, trochę tam pola, tam coś tam, jakieś dzierżawy mam, może tam, nie wiem, pół, pół hektara w dzierżawach mam, może się uda więcej ym, dzierżaw nabyć, zobaczymy. Tutaj widzowie jeszcze mamy taką małą przyczepkę, taką samoróbkę, ona też była uszczelniana, widzowie, do zboża. Ym, no co mogę powiedzieć o tej przyczepce? No nawet nie trzeba, widzę, że tych plantek zakładać, ona jest ogólnie szczelna i dobrze trzyma zboże, nic nie, widzowie nie przysypuje się, ale ogólnie to taka przyczepka jest bardziej do, do przewozu na przykład, nie wiem, balotów, no balotów, do po prostu takich snopków.
Do takich różnych tego typu rzeczy, co nie? Bo wiecie, no sypkich, sypkie rzeczy, sypkie zboża i tak dalej. Głównie woziłem widzowie tą przyczepą, nie? Bo tam ma widzowie kiper i to jest dużo łatwiejsze właśnie z tej sypywać niż widzowie z tego, nie? A zazwyczaj jak potrzeba więcej przyczep, to zazwyczaj od sąsiada brałem, bo od sąsiada, no zawsze sąsiad tam dużo autosanek ma jakichś po P G R-owskich, a widzowie y, lepiej z kiprem y, działać niż widzowie bez kipra, nie? Potem weźcie łopatujcie to wszystko, to jest tragedia. I co tutaj, proszę bardzo, mamy trzystopięćdziesięciokonną maszynę. Naprawdę muszę wam powiedzieć szczerze, że jeśli chodzi o to auto, to naprawdę jestem dumny z tego yy, projektu. No ogólnie, no co, no kupiłem widzowie jakby to go, go jako wrak i go ładnie zrobiłem. Jeszcze widzowie go bardzo ładnie obmalowałem, że aż widzowie błyszczy yy, i naprawdę mi się bardzo ładnie podoba, nie? To ta terenowa, ogólnie doczepiłem jeszcze do niej yy, ten hak, żeby widzowie można było holować, bo ogólnie na moich ziemiach bardzo często się moja trzydziestka lubi kopać, a jako że nie mam innego ciągnika, to widzowie sobie taką terenówę załatwiłem i sobie często mogę odkopać, nie? I co to proszę bardzo, mamy jeszcze na cały mój warsztat, tu ogólnie jakieś drzwiczki, yy, no co tutaj belka, ogólnie belka się bardzo przydaje yy, w różnych rzeczach, na przykład do wożeniu tego wozu, widzowie, belka się czasami przyda, więc widzowie, tak to sobie tutaj właśnie jest, nie? Yy, no i co to ogólnie narzędzia moje, to raczej tyle, jeśli chodzi o to wszystko, nie? Yy, planuję jeszcze widzowie kupić sześćdziesiątkę, ponieważ chciałbym widzowie więcej jakichś nabytków pokupywać. Na przykład ostatnio zamieniłem Unię Grudziądz na yy, tą widzowie, na tego Agromasza. Ogólnie to jest pług, który on do trzydziestki, no nie wiem, czy powinien być przystosowany. On ma chyba trzydzieści dwa konie zapotrzebowania. Ale trzydziestka jakoś sobie z tym idzie, bo ogólnie mam yy, gleby, no piaski, jeszcze tam chyba gdzieś mam, o ile się nie mylę, tam miałem ił chyba jeszcze, na jakimś tam, yy, na jakimś tam widzowie polu. Ale ogólnie to mam zazwyczaj same jakieś tam piaski, gorsze gleby, więc tak to po prostu u mnie akurat wygląda na gospodarstwie, nie? Dlatego jakoś sobie z tym daję radę właśnie i pamiętam, że nawet z Unią Grudziądzką z trójką sobie leciała ta trzydziestka, a nawet widzowie z podorywkową piątką, co jest nawet też spoko, że ta trzydziestka sobie dawała radę, nie? Ogólnie ta trzydziestka, co ona jest bardzo ładnie zrobiona. No niestety kipra widzowie nie ma, to zazwyczaj od sąsiada trzeba pożyczać ciątkę, żeby widzowie w żniwa kursować, dlatego planuję też sześćdziesiątkę kupić, żeby mieć widzowie hydraulikę do trzydziestki, bo naprawdę trzy hydraulika jest bardzo ważną rzeczą, yy, a widzowie naprawdę nie mam tej hydrauliki na błotniku, więc tego na pewno widzowie mi bardzo brakuje yy, przy tej, przy tej autosance, ale widzowie za to yy, sąsiad tam ma sześćdziesiątkę, więc zawsze, zawsze można widzowie od sąsiada tam sobie wziąć, nie? Yy, no i dobra, tutaj widzowie mamy ragę.
No i to raczej byłoby na tyle, jeśli chodzi o tą sekcję gospodarstwa. To i co? Bydło mam. Ogólnie to będę musiał sobie kupić te krowy, bo na razie to właśnie krów nie mam. Mam, mam przygotowane wszystko pod krowy, bo z tego gospodarstwa właśnie co jedyne co zostało, to może widzowie zostało... Ym... No widzę po prostu z tego starego gospodarstwa to została właśnie ta, ta, ta wiata. Wszystko inaczej było zlikwidowane, bo w sumie tylko ta wiata była w tym gospodarstwie, tam z tyłu silos jeszcze był. I widzowie, tutaj po prostu te krowy, yy, nie krowy, tylko bardziej ta obora jakby po prostu została i stwierdziłem, że sobie jak już została, nie trzeba budować żadnej obory, to mogę sobie z niej skorzystać, kupić bydło i może tam widzowie zacząć pod krowy iść, jak już takie ułatwienie jest ładne, nie? No i co, otwieramy tutaj, proszę bardzo, ukazuje nam się tutaj L C W, nowy nabytek w sumie, bo nigdy wapniarki nie miałem, a teraz jak już y, gospodarstwo sam sobie odziedziczyłem po dziadku, to zacząłem bardziej iść, widzowie, pod y, precyzyjne rolnictwo, czyli żeby badać próbki gleby, właśnie niedługo będę do laboratorium wiózł y, po orce y, i widzowie planuję właśnie wapno y, rozrzucać na, na, na następny sezon y, i żeby widzowie tam gnoju może trochę pokupywać jeszcze, znaczy masełka, przepraszam bardzo. I, I co? I planuję właśnie takie zabiegi stosować na pola, ponieważ uważam, że po prostu moje pola tego pragną tak naprawdę. No, każde pola potrzebują w zależności od tego, co się sieje i w zależności przede wszystkim od, od, od rodzaju klasyfikacji jakby gleby, ileś tam widzowie wapna i, i ileś tam widzowie, no w sumie też od poziomu P H, no w sumie wapno tylko od tego zależy. I żeby jeszcze po prostu znać poziom azotu w glebie, żeby po prostu bardziej zapoznać się z tym w sumie na, na, na czym pracuję, nie? Dlatego właśnie takie sprzęty będę kupywał i właśnie postaram się na dotację, widzowie, o taką Isarię Compact, nie, Isarię Compact, no chyba Isaria Compact Pro, albo tam chyba Isaria Scout to się nazywało. Yy, kosztuje ona, nie wiem, chyba z trzydzieści tysięcy złotych, o ile się nie mylę, ale widzowie, naprawdę to jest urządzenie, które jest warte tego, nie? Bo można, widzowie, znać, można wykonać dokładny pomiar gleb. Ale uważam, że zanim będę kupował takie sprzęty, muszę trochę więcej pola najpierw pokupywać, więc na razie po prostu będę robił zwykłe pomiary gleby, a potem dopiero takie sprzęty będę kupywał, nie? Więc tak, tak tytułem wyjaśnienia. Ogólnie widzę, mamy tutaj jeszcze lejek, klasyczny lejek, też wszystko tutaj odremontowałem. Tak samo jak tą widzowie Hasję. Ogólnie co to rynienki tutaj powymieniałem, yy, niektórych nie było i widzowie, mm, tak to po prostu tutaj wyglądało, tutaj co jeszcze taką z tyłu małą bronę jakby mamy. Yy, no i ogólnie to jest trzymetrowa Hasja i, i tyle. No i, no i co widzowie, i bardzo ładnie tutaj śmiga mi ta Hasja. No i dobra, i teraz przychodzi czas na taki większy sprzęt. Tutaj proszę bardzo mamy Claasa Matadora Giganta. Ogólnie to jest kombajn, który jest jak na swoje lata dość spory. Ogólnie do niego mam w planach kupić czterometrowy header, żeby te żniwa jakoś jeszcze szybciej szły. Yy, ale ogólnie kombajn, no wiadomo jak jest, jak jest widzowie za starych lat, to no ciężko współpracuje ten kombajn. No ogólnie ten kombajn yy, ma swoje wady duże.
Yy, między innymi na przykład awaryjność, często idą łańcuchy, często paski też widzowie siadają i po prostu to jest akurat taka najwi-, te największe mankamenty widzowie tego kombajnu, ale za to też, też widzowie znajdą się jakieś zalety. Yy, wiadomo, na przykład tak jak yy, widzowie ma, mała strata widzowie z plonów, że ten kombajn nie jest dosłownie siewnikiem yy, i kombajnem, tylko widzę po prostu kosi i ładnie. Yy, no bardzo małe straty są widzowie, no nie wiem, nie oszac-, nie oszacowałem strat, ale wiem, że raz od, od yy, jak ten kombajn stał zepsuty i nie miałem za bardzo pieniędzy, żeby go odremontować, a widzowie żniwa goniły, deszcze zapowiadali, to od sąsiada szybko od bizona wziąłem i kosiłem, to pamiętam, że bardzo gubił. No nie wiem w sumie, czy to kwestia wiatrów, które ustawiłem, może tam źle ustawiłem kombajn pod owiec, gdy kosiłem, ale pamiętam, że makabrycznie mi widzowie kombajn pogubił, więc dlatego teraz ym, widzowie muszę, no, muszę widzowie właśnie tym matadorem więcej kosić, bo no tym, tym bizonem sąsiada to raczej więcej w pole nie wjadę, bo aż szkoda tych strat, nie? No i co, tutaj widzę jeszcze hulajnogę elektryczną, ogólnie no to hulajnogę no stunowałem, ona jedzie teraz trzydzieści na godzinę, jechała wcześniej dwadzieścia pięć, ale za to bateria szybciej pa-, pada, ale taka hulajnoga jest przydatna, żeby do sąsiada po coś skoczyć, albo żeby do paczkomatu po coś skoczyć na szybko, po jakąś część. No ogólnie na przykład ostatnio pojechałem po zawleczki, ponieważ zawleczek mi brakowało, a musiałem w pole wjechać i widzowie, ostatnio właśnie sobie zawleczki zamówiłem i właśnie sobie pojechałem drugą hulajnogą po takie zawleczki. I widzowie, co, yy, wsiadamy w trzydziestkę i pojedziemy sobie w pole, trochę tam widzowie porobimy tym pługiem zagonowym. Yy, i widzowie raczej yy, zaraz yy, widzowie, no zjedziemy z pola, no raczej całego pola dzisiaj nie zrobimy, tylko tak wstępnie wjadę, żeby wam pokazać widzowie, yy, jakie to pole jest. No dobra, już w takim razie widzowie wsiadamy do naszej trzydziestki. Ogólnie wodę już wlałem wcześniej, tak za pamięci widzowie jeszcze wcześniej sprawdziłem. Yy, dobra. I widzowie odpalamy tutaj. Tylko w sumie jeszcze drzwi zamkniemy może. Dobra widzowie, i w takim razie odpalamy naszą trzydziestkę. Yy, dobra, no i w takim razie podniesiemy sobie pług. Ogólnie ta trzydziestka sobie, no kurde, ledwo radzi z tym pługiem. Yy, ten pług waży naprawdę sporo, no nie wiem do końca ile, ale wiem, że dużo waży. A ta trzydziestka, a no trzydziestki mają udźwig do siedemset kilo, ale na szczęście jakieś tam dociążenie jeszcze do przodu mam, więc jakoś sobie radzę. O i ogólnie jeszcze założyłem sobie, widzowie, układ kierowniczy z sześćdziesiątki, trzydziestki, bo na wspomaganie mnie stać nie było, a w sumie stwierdziłem, że yy, lepiej wiadomo zawsze chodzi ta, yy, ten układ kierowniczy, dlatego tak sobie zrobiłem ładnie. Yy, dobra, no i wyruszamy, widzę, w pole. Zrobimy sobie może ze dwa przejazdy i widzowie, będę powoli kończył odcinek, żeby tylko wam pokazać, yy, jak ogólnie to wszystko wygląda. Dobra.
Dobra. Nie będziemy katować tej trzydziestki po tych drogach polnych, to sobie widzowie tutaj czwórkę zapniemy. O kurde, dęba stanęłem, patrz to to widzowie, nie? Tutaj widzowie chyba możemy sobie przejechać to pole moje, no bo tu nic nie rośnie, to sobie możemy przejechać w sumie. Sąsiedzi się raczej nie wkurzą. No tu proszę bardzo, sąsiad yy, wapno tutaj rozpierdzielił, rozkruszył. Taka, takie nawet spoko, moim zdaniem. O, tu po, po, posionym jadę, dobra, czekajcie, <laughs> tu muszę zjechać. Bo ja tutaj normalnie mu zboże rozwalam, nie? Ziorka wygrzebuję. Dobra. No to teraz tak, yy, tutaj proszę bardzo jest moje pole, to pole ma chyba sześćdziesiąt ary gdzieś tak. Ogólnie co, yy, zaorałem tam gdzieś może połowę tego pola, mi tam połowa została. Ym, I sobie zrobimy za dwa przyjazdy i, wró i wró wrócimy, żeby tylko pokazać, yy, jak to wszystko funkcjonuje. Dobra, widzowie, sobie tylko tu jeszcze ładnie wcofamy. Ym, ogólnie poprzeczniaki będę robił na końcu, ale to jakoś tak zdarzyło, że trochę tutaj podpierdzieliłem sąsiadowi działki, więc yy, tak to wyszło. O kurde, tutaj zapiąłem za duży bieg, to na trójce oram zazwyczaj, bo jakoś po prostu no, no po prostu lepiej na, na trójce orać, żeby tej nie zadusić po tej trzydziestki, nie? Po co, po co się śpieszyć? Nigdzie mi się nie śpieszy. Poza tym moim zdaniem nawet trochę za szybko jadę tą trójką, ale mi się wydaje, że jakoś lepiej kryje wtedy, w sensie... Ogólnie co widzowie, mi się wydaje, że jak tak szybko jadę, to lepsze krycie na pewno jest, nie? Dobra. Ogólnie pytajcie się jak oram, bo ta trzydziestka naprawdę staje dęba, jak oram czasami. W sensie, że przednie koła ledwo dotykają ziemi i bardzo ciężko się skręca, czasami mnie zniesie czy coś, to ogólnie nie miejcie problemu, że czy coś krzywo, czy coś takiego, bo się serio staram. Nawet zaraz wam pokażę, jak to wygląda. No i co, widzę, mogę sobie <laughs> kręcić. O kurde, teraz, teraz, teraz se pokręciłem, nie? Jak pod górkę będę wyjeżdżał, to zaraz zobaczycie, widzowie, jak ciężko się kręci kierownicą, nie? W sensie, no ciężko właśnie, lekko się kręci, ale nie można w ogóle kierunku jazdy ustawić sobie normalnie. Jak raz mnie zniesie, to już jest kaput. O, patrzcie, nie? Widzicie, widzowie, jak raz mnie zniesie, to już sobie nie wrócę, nie? Muszę podnieść i potem, widzowie, orkę psuć, nie? Teraz jakoś tam... O, teraz, teraz jest właśnie tragedia. Ale muszę koła wyprostować, żeby to szło jakoś, żeby potem ośki nie, nie, żebym nie wykrzywił. Bo to potem będzie masakra po prostu. Dobra.
Ogólnie może jakiejś w przyszłości kupię sobie ciągnik z lepszym wygłuszeniem, bo ciężko się nagrywa w trzydziestce, bo takie po prostu słabe wygłuszenie to jest. Yy, dobra. Podnosimy i wracamy do domu. No chciałem tak widzę wam pokazać na, na szybkiego. W następnym odcinku może, może widzę, tam bardziej wam pokażę prace polowe, które tutaj wykonuję. Yy, na pewno w następnym odcinku myślę, żebym wjechał z kultywatorem, żeby wam pokazać, jak u mnie wygląda praca z kultywatorem. Dobra, nic nie jedzie, można jechać. Nawet nie trzeba szóstki tu wbijać. Aż w ogóle opony, o kurde! Co ja tak zrobiłem, że mi się w ogóle pług w ogóle cały od tego prze, prze ten, przebarwił mi się od tego wapna. Czy aż tak naprawdę tyle na tego? Co ja zrobiłem, widzę, po tym wapnie teraz jechałem, to aż mi się cały pług przebarwił. Dobra, ja to na razie na luz rzucam i opuszczam pług, bo nie ma na razie po co na, na podnośniku mieć. Sobie i tak opadnie, nie? O, i tak opadnie po jakimś czasie. Dobra. Dobra, widzowie, gasimy i... O kurde, ja pierdzielę, widzę... Dobra, widzowie, ogólnie zgasiłem już trzydziestkę. No i muszę wam powiedzieć, że po tym wapnie chyba lepiej nie jechać, bo tu cały pług upierdzieliłem w tym wapnie zaś i teraz będzie trzeba go potem myć, nie? Znaczy, w sumie umyjemy go, zresztą wam pokażę mój nowy nabytek teraz ze Stihla, se tu myjkę ciśnieniową zrobiłem, widzowie, w, w ścianie. Sobie, sobie szybko umyjemy tu wszystko jeszcze, za, za pamięci. Tak, będę jeszcze to używał, ale tylko sobie pług teraz wymyję ładnie, żeby pokazać wam, jak to ładnie myję, proszę bardzo. Więc widzowie, to byłoby raczej na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, jak jesteście nowi, dajcie też suba. Yy, I co? I do zobaczenia w następnym odcinku. Narka.